Udane dla zawodników Gwardii Bielsko-Biała były rozegrane w Luboniu koło Poznania Mistrzostwa Polski seniorów judo.
Zawody te trwały trzy dni i w rywalizacji sportowej e, zawodnicy z Gwardii zdobyli dwa brązowe medale. Tutaj Patryk Wawrzyczek w wadze do sześćdziesięciu kilogramów w seniorach. Miał dopiero pierwszy raz prawo startu w seniorach. Zrobił brązowy medal, co jest ogromnym sukcesem. Podobnie w dziewczynach Maja Rasińska w wadze do czterdziestu ośmiu kilogramów tak samo zrobiła brązowy medal.
Może zacznę od tego, że zawody na pewno były bardzo mocno osadzone zawodniczkami i powiem szczerze, że w ogóle nie spodziewałam się na taki rezultat, no ale wyszło jednak.
W kategorii do czterdziestu ośmiu kilogramów Maja Rasińska w pierwszej rundzie pokonała Juliannę Siwek z Wisły Kraków, w drugiej wygrała z Joanną Witkowską z Akademii Judo Poznań, a po porażce w półfinale z Kingą Kubicką z Floty Gdynia musiała stanąć do walki o trzecie miejsce z najlepszą w repasażach Barbarą Jopek z Akademii Judo Poznań.
Wcześniej to w dwa tysiące dziesiątym roku byłam w Singapurze na takiej y, małej olimpiadzie dla kadetów i tam zajęłam piąte miejsce, też przegrałam o brązowy medal, troszkę brakło. No i było tam jeszcze, był taki festiwal olimpijski w Finlandii. To tam byłam trzecia i Mistrzostwa Świata w Budapeszcie to zdobyłam tam siódme miejsce.
W mojej kategorii było trzydziestu zawodników i żeby dojść do brązowego medalu, musiałem stoczyć sześć walk. Pierwsze dwie wygrałem przed czasem, później przegrałem z późniejszym mistrzem Polski. Następnie wygrałem z Łukaszem Golusem z Bytomia i Arielem Kuśką z Rybnika. W walce o trzecie miejsce wygrałem przez wskazanie sędziów z Łukaszem Ziemkiewiczem z Poznania.
Piąte miejsce zdobyły Marta Habarta i Klaudia Szczepańczyk, a na siódmej pozycji uplasowali się Monika Zabrocka i Sebastian Sojka.
Był to nasz pierwszy start na Mistrzostwach Polski Seniorów. Ja w sumie <laughs> jestem zadowolona z tego, znaczy no z wyniku, jaki zrobiłam.
Nie udało się zdobyć medalu, ale dobre miejsce.
Tak, piąte miejsce.
A czy w juniorach jakieś sukcesy odnosiłaś już?
Tak, teraz w tym roku byłam druga na Mistrzostwach Polski, no a wcześniej w juniorach młodszych też miałam medale.
W tym roku byłam na juniorach trzecia, w zeszłym roku na juniorach młodszych byłam drugą medalistką.
To jest pierwszy sukces w seniorach, bo pierwszy raz miałem prawo startu w Mistrzostwach Polski, a wcześniej na początku roku byłem mistrzem Polski juniorów, rok wcześniej byłem piąty na Mistrzostwach Europy Kadetów.
Y, Trenuję dziewięć lat, y, dwa razy dziennie, bo jeszcze chodzę do szkoły mistrzostwa sportowego w Czechowicach.
Ja trenuję w sumie już tak z sześć i pół roku, miałam dwa lata przerwy, tak niecałe. I ciężko było wrócić, no i właśnie te zawody pokazały, że jest po prostu po co wrócić. I teraz będę się starać, żeby iść tylko w kierunku sportu, żeby jak najwięcej osiągnąć.
Ja trenuję dziewięć lat. Obie trenujemy <laughs> dziewięć lat. Mieszkamy w Bielsku. No, chodzimy do szkoły Mistrzostwa Sportowego w Czechowicach.
Trener Gwardii Leszek Kopeć zaprasza wszystkich zainteresowanych na treningi.
Chcę zachęcić młodych ludzi do tego, żeby uprawiali naszą dyscyplinę, bo jest to taka dyscyplina praktycznie do wszystkich sportów walki wyjściowa, gdzie, gdzie powinno zacząć się od judo. Trenujemy na osiedlu karpackim, to jest ulica Doliny Miętusiej siedemnaście od godziny osiemnastej i na Złotych Łanach w szkole numer dwadzieścia od godziny siedemnastej.